Tak? Jest okej? Dwa słowa do internetu, dlaczego pan stoi? Z jakiego powodu?
Czekam na lepsze czasy, aż frank stanieje, przynajmniej do dwóch złotych.
Do dwóch złotych, bo propozycja jest taka, żebyśmy, tutaj z PiSu była nawet taka propozycja, żebyśmy się przewalutowali do momentu sprzed, sprzed niedzieli, tej, czyli przed czwartku, tak?
Tak? E, sprzed
Niech oni sami sobie
To jest
piętnastego stycznia.
się da.
śmieszne, prawda?
Przed piętnastego stycznia, ale wie pan, my się w politykę nie bawimy.
Totalnie.
My dbamy o swoje kredyty, absolutnie.
Nie, nie, ja w ogóle tylko powiedziałem oczywiście, to ja nie mówię, że P O czy PiS, tylko akurat była taka propozycja, dlatego mówię, że to strona jakby, która akurat nie rządzi, miała taką propozycję, więc
Nie politykujemy. Ja rozumiem.
Z tego, z tego wynika, że nasza władza, obojętnie gdzie siedzi, to jest za bankami, a nie za nami.
to jest słabą bardzo.
Nie za społeczeństwem, tak, tak, tak.
To widać, prawda, że dokładnie.
Bankom wolno wszystko, a my jak barany musimy się kłaniać, płacić.
A klientowi nic. I dziękować, że żyjemy.
Takie.
A jak panowie oceniają sytuację, gdzie właśnie coraz więcej ludzi się spotyka w różnych miastach? Czy to ma sens? Jest jakaś siła w tym?
To znaczy, ma sens, ma sens, na pewno ma sens, tylko że wie pan, żeby ludzie bardziej chcieli wyjść na ulicę i chcieli protestować.
Ale to chyba będą, jak zobaczą, co się dzieje, bo w Niemczech chyba dużo wychodzą, prawda?
Tak.
To jest...
To znaczy, wie pan, jest za mało informacji w mediach.
Dlatego robimy do internetu, że na YouTubie, na YouTubie będzie można to zobaczyć, oczywiście.
Takiej uczciwej, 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 na YouTubie, tak. Jest nieuczciwa informacja w telewizji publicznej.
Bo narracja jest taka, że właśnie e, społeczeństwo chce, że Frankowcy chcą, żeby społeczeństwo płaciło, prawda?
Naprawdę, źle. Nie.
To jest w ogóle nieprawda.
Poda ja rozumiem, ale podawają, podają informacje, proszę pana, że dzień, gdzie i miejsce, no, nie podają godziny. Przecież nikt nie przyleci z jakiejś dzielnicy, prawda, gdzieś tam, jak mieszka na Pradze, na krakowskie przedmieście.
<laughs> Dokładnie. Akurat ja jestem z Pragi, ale <laughs> się widzimy idealnie.
Ja też jestem z Pragi. No i to tak jest.
Super.
No zobaczmy.
Dobrze, w takim razie łapiemy jeszcze, ale to, to rozumiem, że co, co tydzień będą teraz spotkania, aż coś się zadziała, tak?
Jest taki zamiar, jest taki zamiar, ale jak to się ułoży, to wie pan, ciężko powiedzieć.
Fajnie.
Zależy, jak się skrzykniemy na Facebooku, bo tam ma być...
Ale coś się, a widać, że się ruszyła jakaś energia, nie? Że ludzie troszeczkę
Ruszyła się, ruszyła się. Ludzie zaczęli dbać o swoje pieniądze. O, tak można.
przestali się bać chyba tak naprawdę i siedzieli w domach.
A tam basen, wie pan, z tym lękiem to różnie bywa.
Tak generalnie to chyba Polacy stracili jaja trochę, bo to,
Ale w...
Tak, tak.
wie pan, to co się
To młodsze,
Tak kto ich, kto ich tak podciął,
kurna w kraju dzieje, to jest,
to młodsze pokolenie,
dokładnie.
wie pan, tak, to, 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 to nie wiem, to jest...
prawda? To młodsze pokolenie zaleniwe się zrobiło.
Ale też y, problem jest w momencie, ludzie nie mają gdzie pracować, muszą iść często do korporacji pracować, tak? Nie będą, będą protestować, nie dostaną pracy.
Tak.
No i to jest problem też.
No ale to była wszystko celowa robota.
No tak.
Tak.
Zlikwidować polskie zakłady, zlikwidować polską pracę, wsadzić wszystkich do korporacji. A co jest w korporacji? Robota od, od godziny ósmej rano do godziny dziewiątej wieczorem.
Banki, proszę pana, polskie banki.
I kto ma coś do powiedzenia? Nie podoba ci się, to noga dupa brama. I już.
Tak.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No jest taki, taki czasów doczekaliśmy. Może się zmienią, miejmy nadzieję.
Może.
Może się zmieni. Od, odkorporacjować musimy wszystko chyba.
Tak.
Fajnie, dziękujemy na razie.
Przepraszam, czy chciałby pani coś do internetu powiedzieć, dlaczego tutaj stoicie?
Walczymy o swoje prawa, sprzeciwiamy się niezgodnym z prawem zapisom w naszych umowach kredytowych. Chcemy, aby banki je respektowały, tak samo jak my musimy respektować polskie prawo. Tego właśnie oczekujemy.
Jest nierówność, prawda? Że ba- banki robią co chcą, nie odpowiadają za nic, dostają dotacje z budżetów państw, obywatele są odpowiedzialni za wszystko i nie mają żadnej tak naprawdę możliwości przeciwdziałać tak na razie.
Tak, jesteśmy normalnie oszukiwani, jesteśmy gorszymi obywatelami. Oczekuje się od nas znajomości prawa, kiedy nie ukrywajmy, nie tylko e, my podpisaliśmy takie umowy. Są wśród nas również prawnicy i osoby bardzo dobrze wykształcone, które podpisały, nie zdając sobie sprawy z pewnych rzeczy.
Tak. Oczywiście. E, jeszcze jest problem taki, że jakby e, ludzie, którzy brali kredyty, banki są instytucjami publicznymi, prawda?
Tak.
E, jakiegoś zaufania publicznego. E, ktoś, kto słuchał reklam, ktoś, kto słuchał ekspertów, ekspanderów i tak dalej, miał prawo uwierzyć w to i wziąć kredyt, tak?
Ale rzeczywiście, jak ja brałam kredyt, mój doradca finansowy powiedział, że to jest najlepsza oferta w tej chwili na rynku i w banku, który mi rekomendował, powiedział, że prezes innego banku wziął taki sam kredyt hipoteczny.
Tak, ja się też pamiętam, pytałem, wszyscy namawiali na branie w frankach prawie w każdym miejscu, prawda?
Tak.
Taki był moment. I też kwestia Liboru i Wiboru, prawda? Różnica była sto procent. Niektórych ludzi po prostu nie było stać na to, żeby płacić w złotówkach, to po prostu, tak?
W mojej e, umowie kredytowej nie ma czegoś takiego jak LIBOR i WIBOR, tylko jest widzimisię zarządu banku, przez co moje oprocentowanie jest nieproporcjonalnie wysokie.
Aha. Tak.
E, I jako ciekawostkę mogę powiedzieć, wziąłam sto osiem tysięcy kredytów w złotówkach, e, które jest waloryzowane frankiem. Do dzisiaj dnia oddałam bankowi e, ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Z kapitału spłaciłam jedną czwartą wierzytelności, a długu na chwilę obecną mam ponad sto czterdzieści tysięcy złotych.
Dokładnie tak jest, wiem, wiem, jasne. Ale warto jeszcze dodać, że bo nie wszyscy rozumieją to jakby w społeczeństwie, że frankowcy nie chcą pieniędzy z budżetu państwa ani od z podatków, tylko od banków, prawda?
Ale rzeczywiście, nie dość, że nie chcemy pieniędzy, to chcemy, żeby przestrzegano zapisy polskiego prawa.
To jest...
Wszyscy, według konstytucji, jesteśmy równi wobec prawa, bez względu na to, czy jesteśmy osobami fizycznymi, czy przedsiębiorcami.
Oczywiście.
W związku z czym mamy prawo żądać od państwa polskiego tego, żeby dbało o nasze interesy i egzekwowało przestrzeganie prawa, które jest obowiązujące w kraju.
Ale w tym momencie ca-, cały jakby nacisk się skupia na e, kredytobiorcach, tak?
Ale rzeczywiście,
Banki nie odpowiadają za nic, nie są w żaden sposób, e, wszystkie transze typu TARP i tak dalej przekazują pieniądze bankom na dalsze zadłużanie ludzi, e, co jest niesamowite, jakby pieniądze poszły do kredytobiorców, oni by spłacili kredyty, jak A B C teraz drukuje, tak? E, spłacone kredyty od, oddłużyłyby ludzi i pieniądze poszłyby do, do, do gospodarki. Ludzie mogli płacić za dzieci, za naukę, za cokolwiek, tak? Za...
ale my w ogóle w tej całej sytuacji zapominamy e, W tej całej, w ogóle państwo zapomina o obywatelach. Bo to nie jest tylko i wyłącznie kwestia tego, ile musimy zapłacić. To jest również kwestia pewnej naszej e, płynności finansowej, naszego zaufania do państwa. Proszę zauważyć, jak bardzo spada ilość obywateli chodzących do wyborów. Prawda? Jeżeli każdy z nas za- uparłby się i te wszystkie osoby nie chodzące do wyborów nagle do nich poszły, przywrócilibyśmy scenę polityczną.
No czyli jeżeli powstanie partia, tutaj mamy Profuturis na przykład, tak, która jest pozapolityczna, a chce zmian jakichś sensownych, jest to, jest to siła, która może coś zrobić, coś zmienić.
Oczywiście. Zresztą pojawia się coraz więcej takich ruchów opartych na ruchach społecznych, które przeradzają się w partie polityczne i ich podstawowym punktem programowym są regulacje prawne, które będą chroniły obywateli bez względu na ich płeć.
Obywatelskich, no właśnie.
E, I tutaj mówię o partii ojców, e, co jest ciekawym i bardzo interesującym nowym ruchem i moim zdaniem bardzo potrzebnym języczkiem uwagi na polskiej scenie politycznej.
Tak.
I jeżeli będzie więcej takich ruchów, jestem przekonana, że nasz pojedynczy głos jest w stanie zrobić rewolucję. I to nie będzie pomarańczowa, aksamitna, będzie w białych rękawiczkach.
Dokładnie. Jeszcze warto chyba też dodać, że to nie jest kwestia polityczna, tak? Że prawica, lewica i tak dalej.
Ale rzeczywiście, bo ofiar, ofiarami byli ludzie, którzy, którzy chcieli tu żyć, tu zakładać rodzinę e, i kochają ten kraj.
To trzeba się zjednoczyć ponad jakby tymi, tak, dokładnie. Dokładnie.
Bez względu na to, jaki mają światopogląd, jakiego są wyznania, jaki mają kolor skóry.
Jakieś światopoglądy mają, dokładnie, dokładnie. Świetnie. <laughs> Dokładnie. Pytanie jest proste. Po co pan tu jest? Dlaczego tak? Co się dzieje? Co się wydarzyło w czwartek, czarny czwartek, tak? Dlaczego się obudziliśmy nagle?
To, to, raczej, to raczej wszyscy wiedzą. Znaczy, sytuacja jest taka, że jeżeli umowy z bankami są nielegalne z punktu widzenia polskiego prawa, to ludzie tutaj zbierający się yy,
Reprezentują prawo.
po pierwsze reprezentują prawo, po drugie nie chcą od państwa nasze złoto, nawet nie chcą od państwa pomocy.
Złotówki.
Tak naprawdę chcą tylko, żeby państwo się wywiązywało ze swoich obowiązków.
Dokładnie.
Jeżeli są umowy nielegalne, to trzeba tylko to po prostu potrafić wyegzekwować.
I to było wyłuszczone w pięciu punktach pana Modzelewskiego, prawda?
No, nawet nie, nie widziałem tych punktów, ale no pewnie tak, bo on gość mówi dosyć logicznie z tego, co, co, co wygląda.
Tam. Dokładnie, dokładnie.
Poza tym, no tak jak powiedział w telewizji Yy, są jakieś propozycje rządowe, żeby kredyt był zabezpieczony nieruchomością. Tylko i wyłącznie, jak w Stanach Zjednoczonych.
No jest to jakiś ruch przynajmniej, tak?
No w końcu to jest kredyt hipoteczny, więc jest obciążona na hipoteka i do widzenia.
Dokładnie.
Jeżeli...
Ale banki zarabiały przez lata, tak?
Dobrze.
siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy już zarobiły, więc nie stracą, jeżeli dostaną jeszcze, jeszcze mieszkanie, prawda?
No, zgadza się. No dokładnie, dokładnie o to chodzi.
W ramach upadłości.
Zresztą, zresztą nas nie powinno interesować, co obce banki, czy zarobią, czy nie zarobią, tak?
Dokładnie, ale gdyby się nawet burzyły, to jest proste, że przez osiem lat zdążyły naprawdę zarobić dobrze, więc...
Ale to jest ich ryzyko, tak?
Ale dokładnie, dobrze pan mówi, ryzyko w tym momencie podejmuje tylko i wyłącznie kredytobiorca.
Tak, dokładnie. Więc jeżeli, jeżeli by było tak, że ja, biorąc kredyt, tak, mam zabezpieczoną nieruchomość, kredytem zabezpieczoną nieruchomością, tak, to dzisiaj idę do banku i mówię, sorry, nie stać mnie, tak, jak w Stanach, oddaję kluczyki albo negocjujemy.
Banki niczym, niczym nie ryzykują. Dokładnie.
Prosta sprawa. I sprawa się rozwiązuje sama. Jeżeli tak nie jest, no to bank po co ma ze mną negocjować? Skoro nie musi, tak?
No nie musi.
A jeżeli umowa jest nieważna, bo tak jest ustalone i takie są te umowy po, podobno, nie wiem, no nie będę się wypowiadał za prawników, ale jeżeli tak jest, no to w tym momencie trzeba wyegzekwować tylko prawo i od tego jest państwo. Jeżeli jest państwo, istnieje faktycznie, a nie teoretycznie oczywiście.
Znaczy tam się nasi politycy już trochę wygadali, że ono jest tylko fasadowe bardzo.
No właśnie.
Ale, ale pensji i diet nie biorą fasadowych, tylko biorą prawdziwe, prawda? To jest z podatków tych dość, dość grubo sobie kroją z tortu.
No dokładnie. Dokładnie tak.
Więc niech teraz nam odkroją to, co jest nasze, tak, w tym momencie.
Niech się wywiązują ze swoich obowiązków, albo trzeba ich zwolnić, po prostu.
Dokładnie, nie chcą, chcą fasadowe i to niech sobie jadą gdzieś tam się fasadować, tak?
Republika Bananowa tutaj jest już od dawna, więc no, nie ma o czym rozmawiać.
Tak. E, e, czuje pan energię z tym, że coś tutaj się wreszcie za, za ruszyło?
No myślę, że można coś ugrać. No jest jednak duży potencjał. Dwa, około dwóch milionów ludzi powiązanych z kredytem frankowym. Nie mówię, że to jest frankowym, kredytów samych sobie.
Bo to też rodziny są, prawda? Bo też...
Ale tak naprawdę sytuacja, o której mówię, czyli zabezpieczenie nieruchomości, znaczy kredytu nieruchomością, powoduje to, że tak naprawdę wszyscy mają taką samą sytuację, czyli ci, którzy mają kredyt w złotówkach również.
Oczywiście.
I chodzi o to, żeby nie dzielić społeczeństwa na cwaniaków, tak jak się próbuje, na cwaniaków, frankowców i, i resztę, która jest biedna, bo to w zasadzie niczym się nie różni i wszyscy jakby się zjednoczyli, mają możliwość zrobienia tak naprawdę ustawy, który, która będzie regulować tą sprawę tak jak w krajach cywilizowanych.
Tak jak się próbuje, tak się próbuje zrobić, dokładnie. W porządku, w porządku, dokładnie.
Bo przypuszczam, że od kiedy powstał kredyt hipoteczny jako hipoteczny na świecie, był zabezpieczony nieruchomością i koniec.
Tak jest.
To tylko teraz są jakieś kombinacje.
Czyli tak naprawdę, jeżeli frankowcy zdobędą jakieś rzeczywiście sensowne, e, prawda?
Bo, no, prze, przebiją się ze postulatami, o tym mówię.
Dokładnie, dokładnie, to wtedy zyskują tak samo i ludzie zadłużeni w złotówkach.
Wszyscy, którzy mają kredyty hipoteczne wtedy zyskują, jeżeli by przeszedł ten postulat oczywiście, o tym mówimy.
Dokładnie. I
O innych, o rozwiązaniach umów nielegalnych w trybie natychmiastowym nie mówię, nie?
czyli warto jeszcze raz podkreślić, frankowcy nie chcą e, z budżetu pieniędzy.
Frankowcy nie chcą pomocy.
Nie chcą od podatników, od podatników.
Frankowcy nie chcą pomocy od nikogo. Frankowcy chcą, żeby państwo się wywiązywało ze swoich obowiązków. Nic więcej. I Jeżeli banki będą mieć problem, jeżeli zaczną przegrywać sprawy, zaczną mieć problemy finansowe, jeżeli nie zostaną dokapitalizowane przez swoje matki, które nie będą chciały tego robić, no bo wiadomo, po co mają dopłacać, to będą musiały być dokapitalizowane przez państwo, tak?
To nagrywaj, dobra. Tak. Dokładnie. Tak.
Więc państwo powinno wtedy albo znacjonalizować te banki, które i tak już, powiedzmy, żeby ich nie ratować, tylko żeby one upadły i żeby zostały znacjonalizowane, bo i tak państwo będzie musiało zapłacić gwarancję.
Dokładnie.
A tak naprawdę postulat jest taki, żeby wszyscy, którzy mają kapitał w bankach, swoje wkłady, zaczęli je wypłacać, więc banki będą miały problem już dziś.
Ale oni to mają wirtualne same też.
No to tym bardziej, tak?
Nie wiem, czy pan, jak pan chodzi do banku i płaci się ratę, to zapytałem pani kasjerki, czy bank udziela kredytów cząstkowego, tak?
Ja wiem, no.
Czyli mają jedną dziesiątą kwoty, której udzielają kredyt.
No, no tak, no mają, mają lewar, no wiadomo.
I pani powiedziała, oczywiście, że tak jest, więc zapytałem, czy ja mogę iść do okienka i wypłacić, zapłacić jedną dziesiątą raty, cząstkowy kredyt.
A to nie jest żadna tajemnica. To tylko bank może zrobić.
Dokładnie, ale oczy tej pani były po prostu jak spodki, ona nie wiedziała, co ma powiedzieć, tak?
No ale to nie jest żadna tajemnica, to już jest zrobione od lat. No, niektóre kraje mają lewar jeden do trzydziestu, więc no to jest bańka spekulacyjna piękna.
Czyli tak naprawdę można by ścigać banki z ustawy o hazardzie, tak? Ustawa hazardowa, w sumie
Ja nie wiem, myślę, że to jest zalegalizowane, tylko że oni sobie sami napisali te ustawy.
tysiąc, ręcz, tysiąc rę, ręczni bandyci, to coś, coś w tym stylu, tak?
No. Ale chodzi o to, że jakby faktycznie, no bo jeżeli banki zaczną mieć problemy, to ludzie nie wypłacą swoich pieniędzy.
No to oczywiście.
Więc niech wypłacają, póki jest czas.
Ale jeszcze jest jedna śmieszna rzecz. E, E B C teraz próbuje e, zwiększyć akcję kredytową, dodrukować pieniądze, tak, żeby ratować gospodarkę. Dlaczego nie zrobią tego od dołu, nie przepuszczą tych pieniędzy przez kredytobiorców? Oddłużyliby ludzi, pieniądze trafiły do banków, a ludzie mogliby wydawać swoje pieniądze i pobudzić gospodarkę od dołu, prawda?
Się niech po prostu, niech te pieniądze, niech te pieniądze po prostu ludziom dadzą więcej zarabiać, więc ludzie jak zaczną pracować i zarabiać tyle, ile powinni, no to ten się roz, no, rozrusza się, no rozrusza się sytuacja.
Nie przez zadłużanie. I P K B pójdzie do przodu, oczywiście, że tak. Naturalnie, super. Okej, dzięki bardzo.
W tej chwili trzeba jak największą w internecie robić tego.
O, świetnie, parę słów na, na gorąco, bo chcemy do internetu wrzucić, żeby...
Tak, więc e, nasz protest związany jest tutaj e, z, z tym, że banki nas po prostu oszukały, podsuwając nam, twierdząc, że za naszą zgodą oszukańcze umowy niezgodne z prawem. Sprzedano nam wadliwy produkt pod względem prawnym, nie poinformowano nas o tym, pomimo że banki miały instrumenty do tego i narzędzia, żeby taką umowę zweryfikować. My domagamy się unieważnienia umów w tej chwili.
Warto podkreślić, że frankowcy nie chcą pieniędzy z budżetu, prawda? To jest podstawa.
Oczywiście, że tak. To jest zupełnie poza kwestią. Nie chcemy żadnych pieniędzy, chcemy po prostu Państwa, które będzie respektowało prawa. I w tym zakresie żądamy pomocy od rządu.
E, nie ma żadnej równowagi między tym, e, jaka jest odpowiedzialność, prawda, nałożona na kredytobiorcę, a jaka na kredytodawcę. Kredytodawca nie odpowiada za nic.
Tak, dlatego, dlatego, że banki dyktują warunki zarówno rządowi, jak i wielu innym instytucjom, które są od banków zależne. Szary człowiek jest zupełnie na szarym końcu.
No dobrze, tylko że politycy biorą pieniądze z budżetu, oficjalnie przynajmniej.
Za nasze pieniądze żyją, można powiedzieć, darmozjady, które dla nas nic nie robią, z, nas, z naszych pieniędzy żyją i tylko nam utrudniają życie.
Dokładnie. A słyszał pan o propozycji premiera Pie- Piechocińskiego, co on zaproponował?
Tak zwana policja też jest.
A, a też opozycja zaproponowała, żeby ludzie e, e, deklaracje napisali, że chcą, żeby ich rozliczenia były sprzed czternastego stycznia, na sztywno już zrobione, tak?
Płacą, to oni przyjdą, będą
To jest, to jest jak naplucie komuś w twarz, no.
Tak, nie, to jest po prostu, to jest po prostu, to jest po prostu ironia, to jest lekceważenie po prostu ludzi, to jest kompletnie pozbawione sensu to, co nam rząd proponuje.
Ale, ale to akurat opozycja mówiła, co ciekawe, ob-, obydwie strony jak widać, jeżeli chodzi o banki, po prostu...
Tak, to jest w zasadzie związane z tym, co powiedziałem wcześniej. Banki po prostu dyktują warunki wszystkim, Po, ponieważ trzymają. Nie wiem, trudno, mm, można się domyślać, że po prostu ci ludzie również są uzależnieni finansowo od banków.
Znaczy ja myślę, że też się boją. Pamięta pan, przy dwa tysiące ósmym roku Polska została zaatakowana przez Goldman Sachs. I w momencie, kiedy dopiero premier Tusk rzucił ostatnie jakieś tam, jeszcze pamiętam, rezerwy, udało się zablokować sytuację, a było bardzo gorąco, tak?
To, to kto za tym stoi, za tymi wszystkimi spekulacjami, e, różnego rodzaju przekrętami, trudno jest naprawdę dociec.
Goldman Sachs dyktuje wszystko w tym momencie. Derywaty, prawda?
Możemy, możemy się tylko domyślać, ale oficjalnie tego nie powiem.
To jest oczywiście. <laughs> Nie no, wiadomo, musi być powiedziane tak, żeby sensownie zabrzmiało, bez...
<laughs> Bo się boimy.
Dokładnie.
Patrzcie, jak jesteśmy steroryzowani, skoro się boimy
I nie, nie było.
Jesteśmy, jesteśmy, tak, jesteśmy po prostu oszukiwani
powiedzieć prawdę. Ale ja, ja, ja nie.
Pan nie chce.
non stop.
<laughs>
Ja jestem steroryzowany.
Czuje się pan steroryzowany.
No tak, oczywiście. Ja nie czuję się w wolnym kraju.
No oczywiście, że tak, to tylko pan Komorowski tak twierdzi.
Ale mamy wolność, proszę bardzo, osiemdziesiąty
Proszę pana, to jest
To.
dziewiąty na sztandarach.
dla kogo, dla kogo wolność, to wolność.
Wol, wolny kraj dla złodziei, to owszem.
To jest klepto, to jest kleptokracja, a nie demokracja.
Wolność dla złodziei to jest pełną gębą.
A my żądamy demokracji, a nie...
Ko- I korpo, korpokracja jeszcze, bo banki są kartelami, korporacjami, prawda?
No tak, ale, ale... Tak, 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 ale klepto... Ale one wszystkie kradną, oszukują.
Tak, tak, oczywiście.
Mordują, to jest wszystko mafia.
Nie jest, nie jest to kraj dla, e, normalnych, dla normalnych ludzi, którzy, którzy ciężką pracą chcą po prostu w tym kraju
Spokojnych ludzi, dla spokojnych ludzi.
Tylko niech pan mnie nie filmuje, to jeszcze coś powiem.
e, się utrzymywać i żyć. W Islandii zrobiono przewrót, pogoniono bankowców.
Społeczeństwo.
E, zupełnie się Islandii krzywda żadna nie stała. W tej chwili, jak czytałem, ma e, ponad sześć procent wzrostu gospodarczego. Ewenement w skali...
Ale ludzie wyszli z patelniami, z garnkami, stali wokół parlamentu i bili w garnki.
Tak, tak. Ale tam, ale tam e, rząd nie był tak nastawiony anty jak e, wobec Polaków.
Zresztą, zresztą z, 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 z Islandii uciekali bankierzy, jak pamiętam.
A tutaj powiem, że...
Tam, tam e, wierzycielom nie dano nic, po prostu dziadostwo i złodziejstwo pogoniono i tyle.
Słuchaj, Całe państwo jest w rękach banków, światowej sieci, globalnej sieci bankowej i nasze państwo jest przejęte. I ten prezydent, i ten cały rząd, i ten cały Sejm, to jest wszystko, to są wszystko ich wykonawcy. Wykonawcy, którzy wykonują i oni działają, ten tak zwany nasz demokratycznie wybrany rząd działa przeciwko polskiemu interesowi narodowemu, przeciwko społeczeństwu, przeciwko nam zwykłym ludziom, ale działa na rzecz właśnie obcych banków, obcych korporacji, tej światowej sieci.
No niestety, tak dokładnie. Tak. Jakbyśmy to powiedzieli do, jakbyśmy to powiedzieli, że do mediów tak zwanego mainstreamu, to by powiedzieli, że to, to myśl, po, powiedzieliby oszołomy, teorie spiskowe i tak dalej, i tak dalej.
To nie pusz... To oszołomy jesteśmy, to... Tak. Tak, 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 bo nie wolno myśleć.
To jest, to jest ich główny nurt.
I tyle.
Informacja oficjalna. jeden procent ludzi na świecie trzyma blisko połowę e, całego majątku światowego.
Tak. No to jest właśnie tak. To jak, to jak pan... Albo ich na to, im tak jest. I dlatego trzeba zrobić dużo siły i naciskać tego siłę. I oni wtedy ustąpią.
Parę słów do internetu, ktoś chce coś powiedzieć? Dlaczego państwo jesteście tutaj dzisiaj?
Ale tak na serio, czy tak?
No nie, na serio, już nagraliśmy wiele wypowiedzi, więc w ogóle na spokojnie, bo jesteśmy też zadłużeni, a kwestia, że w internecie poszły jakby emocje ludzi stąd, tak, że ludzie zrozumieli, że nie chcemy jakby pieniędzy z budżetu państwa, ani od podatników.
Absolutnie. Tylko prosimy pomoc naszego, że tak powiem, naszej pani premier, naszego prezydenta, żeby wpłynął na banki, które powinny egzekwować prawo, które powinno je obowiązywać, a tego nie robią.
Dokładnie. Oczywiście.
W żaden sposób. Okradają nas równo, jak mogą.
E,
Nie, no, i- no jest masakra, masakra. No, robią z nami co chcą po prostu. Jakiekolwiek pisma do banku to w ogóle nie, nie ma opcji, absolutnie. Nie chcą w ogóle słuchać, rozmawiać z nami nic. Nic nie rozumiem.
e, czy widzi pani energię, że coś się ruszyło wreszcie? No bo mamy dwa tysiące ósmego powiedzmy, tak, problem duży ze frankiem.
No teraz dopiero się coś zaczęło dziać.
E, a teraz dokładnie o to mi chodzi, że właśnie w tym momencie, po paru latach, gdzie ludzie bardzo dużo płacą,
Teraz dopiero się... Tak, ale uważam, że jednak, jednak dużo ludzi, którzy mają kredyty we frankach, jest im jeszcze moim zdaniem za dobrze.
tak, ale musi frank dojść wyżej, tak, żeby, żeby się obudzili.
Niestety. Dużo jednak jest tak, że nie reagują w ogóle na to, co się dzieje. Niestety.
Ale to też chyba hipnoza telewizyjna, tak, to jest yy, wiele informacji gdzieś tam, prawda, zostaje inaczej podane zupełnie.
No, to na pewno, to na pewno. Dokładnie, dokładnie.
To, tak, to, tak to wygląda. Ja nie wiem, szczerze mówiąc, jak to będzie dalej. Moje dzieci na pewno będą musiały się zrzec po mnie majątku, żeby moich długów nie odziedziczyć.
No ale chwila, w Stanach Zjednoczonych, jeżeli ktoś traci e, kredyt, ale dokładnie, ale e,
W Stanach, proszę pana. No nasi nasi klucze do banku i, i powiedział, przepraszam, bardzo nie udało mi się, tak?
Byśmy chcieli, żeby...
I, i,
i mieszkanie zabierają, do widzenia. To było,
Dokładnie.
a u nas to można zganiać do końca życia i nasze wnuki, i dzieci, i, i wszystkich tak dookoła.
to było... Ale system E B C teraz będzie tak jak w Stanach, Fed dodrukował dolary, tak samo chcą Europę zadłużać jeszcze bardziej, więc jeżeli idziemy w tą stronę, to niech przynajmniej zrobią tak, żebyśmy mogli tracić tak jak w Stanach domy, tak?
To dokładnie. Znaczy, tak jak mi, to ja chcę się tego pozbyć, mi zależy na tym, żeby to sprzedać, wynająć sobie mieszkanie w świętym spokoju, tak jak ludzie
I być wolnym człowiekiem, wolnym człowiekiem, dokładnie.
Tak jest.
to robią w Stanach, nie wiem, w Wielkiej Brytanii, gdziekolwiek, nie muszą mieć nic swojego.
W Niemczech czy gdzieś oczywiście.
Nam prezydent obiecywał, ja pamiętam jak jeszcze parę dobrych lat, nie wyjeżdżajcie, takie fajne kredyty, otwierajcie firmy, rozwijajcie.
Tak.
I co teraz?
Pamiętam, jak pre premier Tusk mówił, że będzie pięcioprocentowy wzrost, będziemy wchodzić do strefy euro i trzeba kupować mieszkania, bo pójdą do góry.
Kim jesteśmy? Pokoleniem, które zostało w Polsce.
Kiedy to było? Dokładnie.
Mądrzejsi byli ci, co wyjechali, no.
Jeszcze jest szansa na, jeszcze jest szansa na wyjazd. Ja uważam, że nie jest za późno. Ja już powiem szczerze, nie wiem.
No tylko co z tym kredytem tutaj? Wyjedziesz, żeby na zmywaku pracować tutaj na kredyt?
To chyba do Kataru trzeba jechać, bo tutaj, tam dobrze płacą.
Ja znam dziewczynę, która pracuje tam i mówi, ledwo to się utrzymuje, bo tu kredyt musi spłacać. Tam pracuje, żeby tu kredyt spłacić. To jest chore, słuchajcie.
Znaczy jeszcze jest szansa, bo w tym roku mamy upadłość konsumencką, tak? To
Ale ona jest bezsensowna, bo traci się mieszkanie, dalej trzeba płacić. Więc to jest yy, w ogóle...
no nie, no jak udowodnimy, że nie mamy z czego, to, to jest szansa na umorzenie, tak? No do tej pory działało w ten sposób, że się spłacało, teraz ma się podobno nie spłacać, tak?
Ale ta szansa, pytanie, kto o tym będzie decydował, jak się okaże, że...
No sąd to.
Ta, no ale sądy w pięćdziesiąt lat mogą
O.
Ale słuchajcie, o czym my w ogóle rozmawiamy?
teraz się zastanawiać.
Przez sąd orzekł już, tak? Są klauzule niedozwolone w naszych umowach, to nie jest zgodne z prawem. Ja w ogóle tego nie rozumiem, czemu jakby rząd nie bierze się za to.
Dokładnie.
Jedna rzecz tylko.
Znaczy zastanawiali się, ale to, to co zaproponowali, to jest jakby ktoś napluł w twarz chyba.
Proszę pana, wie pan co? Jeżeli teraz ja pójdę, włamię się do jakiegoś banku na przykład i okradnę bank, to moment się znajdzie, ktoś, kto mnie osądzi, tak?
Tak. Oczywiście.
Jeżeli banki okradały miliony ludzi, to nie ma komu ich osądzić, tak? Nie ma komu się za nich wziąć.
Dokładnie, dokładnie tak.
Przykro mi bardzo. Dlaczego akurat tak jest? My, my płacimy z naszych podatków, żeby ten rząd, żeby to państwo o nas dbało, tak?
Ty, a, dokładnie. Jeżeli oni reprezentują banki, to niech sobie zrobią nalepki, plakietki, że pracują dla tego i tego banku, prawda?
Tak, dokładnie, tak, tak, tak.
I nie biorą pieniędzy z budżetu, z obywatelskich, prawda, podatków i tyle.
Państwo banków, tak, tak, tak. Tak jest, tak.
No, a podatki mamy największe.
Jeżeli banki im płacą, to niech się za, po prostu oficjalnie jest tak, w jakiś sposób. My nagrywamy, nagrywamy cały czas. Eee, no dobrze, to tak.
Może już starczy. <laughs>
<laughs> Nie, bo krzywo może trzymałem. W każdym razie, dobrze, musi być energia. Chodzi o to, że ludzie zrozumieli tak, że nie chcemy pieniędzy żadnych z budżetu państwa od ludzi, którzy są zadłużeni w innych, tak?
Absolutnie. Absolutnie. Tylko chcemy od rządu, żeby w końcu wymogło na bankach egzekwowania prawa, które u nas w Polsce obowiązuje. Tylko i wyłącznie. Po prostu.
Nie, nie, nam nie mydlą oczu, że franek spadł teraz w ciągu tygodnia, że będzie elegancko, jak było kiedyś. Już nie będzie. Już klamka zapadła.
Nie.
Także już my się nie cofniemy, proszę państwa.
Dokładnie.
Także jeżeli liczą na to, że franek będzie płacić, no ale będziemy płacić, nie będziemy. Nie, tak nie będzie. Tak już nie będzie.
Zachęcamy innych ludzi w innych miastach, tak? Żeby, żeby się też wychodzili.
Tak jest. Ja zachęcam tego, żebyśmy byli wszyscy razem, a nie w każdym mieście oddzielnie. To jest, uważam, że tak powinno być.
Dokładnie, dokładnie. Świetnie.